Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołgiem P T dziewięćdziesiąt jeden twardy Włóczykij Filipek gotuj z Dumsajsem. Kolejny odcinek, pozdrawiam wiewiórkę, która skakała między drzewami. Dzisiaj udka z kurczaka. Tak się prezentuje płomień pod moją pałatką L W P. Przykryjemy sobie. Myślę, że tak do trzydziestu do czterdziestu minut będę musiał sobie tutaj gdzieś sobie posiedzieć. Tu jest osprzęt. Wszystko to, co niezbędne do lasu. Tam to chyba mi przygasło trochę. Udka z kurczaka. Moje, można powiedzieć, podstawowe danie w lesie. Pozdrawiam ciebie, Rezmer. Pozdrawiam Emilkę z YouTube. Sam prowadzę kanał na YouTube. Jest fantastycznie, tu ma takie widoki. Nic tylko napawać się lasem, pięknem natury, zew natury, jak ja to mówię. Jesteśmy w lesie, tu gdzie najpiękniej. Myślę, że jeszcze cholerne czterdzieści minut będę musiał czekać, zanim tego kurczaka sobie zjem. Ale zawsze to coś. Tu jest moja pałatka L W P. Na, na takiej cienkiej lince zaraz pokażę. O, taka linka. Tu jest kijek oparta. Mój czajnik typu Esbit jeden przecinek cztery litra. Bardzo świetny. Jeszcze będę musiał troszeczkę poczekać. Niech to się mi dobrze przesmaży. Dymaga idzie. Stara patelnia ukradziona z domu. Można powiedzieć, nie kupowałem w sklepie, tylko po prostu zabrałem z domu. Także dziękuję ślicznie za oglądalność. Tych, którzy mają siłę to oglądać, słuchać mnie. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.